Takie doświadczenie ta dziewczyna miała, kiedy miała siedem lat. To może ktoś powiedzieć, dziecku się wydaje, ale jakie to było doświadczenie? Wewnętrzne przeczucie, głos, zaproszenie do tego, żeby wstąpić na drogę zakonną. Kiedy ma osiemnaście lat, yy, mówi o tym rodzicom, że chce wstąpić do zakonu. Rodzice mówią jej absolutnie nie. Wtedy też Helena Kowalska jedzie pracować u ludzi pod Łu-, pod Łódź i tam też w trakcie y, potańcówki, tak o tym pisze, ma doświadczenie spotkania z Jezusem, który zaprasza ją, wzywa do tego, żeby wejść na drogę zakonną. Porzuca wszystko, jedzie do Warszawy i szuka zakonu, który ją przyjmie, mając osiemnaście lat, ale też nie mając pozwolenia od rodziców. Helena Kowalska wstępuje do klasztoru sióstr Matki Miłosierdzia. Tam też przygotowuje się do złożenia profesji zakonnej, czyli ślubów zakonnych, przyjmuje habit i zmienia imię na siostra Maria Faustyna. I my właśnie pod takim ją imieniem, ale i cały świat zna. Święta siostra Faustyna, Faustyna Kowalska, apostołka Bożego Miłosierdzia. dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku w swojej klasztornej celi w Płocku siostra Faustyna Kowalska ma wizję Pana Jezusa. Przychodzi do niej w białej, lśniąco białej szacie, prawą rękę unosi w geście błogosławieństwa, lewą ukazuje otwartą jakby szatę i swoje serce, z którego tryskają dwa y, promienie. Blado-niebieski, jasny i ciemniejszy czerwony. Jezus mówi do siostry Faustyny: namaluj taki wizerunek mnie, taki obraz, jaki widzisz, i podpisz go słowami: Jezu, ufam Tobie. Ten moment staje się dla Faustyny zaproszeniem do wejścia w głęboką, mistyczną relację z Jezusem, który przynosi przez prostą kobietę, prostą dziewczynę, która ukończyła tylko trzy klasy szkoły podstawowej, orędzie miłosierdzia. Od tego momentu Faustyna, co sama potem powie, staje się sekretarką Bożego Miłosierdzia.
Faustyna sama nie umie namalować obrazu i dopiero po czterech latach w Wilnie, drugiego stycznia, wraz z swoją przełożoną, wielu z Was zna ten obraz, bo znajduje się on chyba we wszystkich kościołach świata, w wielu domach też wisi na ścianach. Pana Jezusa na ciemnym tle, białej szacie, lekko kroczącego z prawą podniesioną ręką w geście błogosławieństwa. Ten w większości wizerunek, który mamy, to nie jest na podstawie tego, który został namalowany w Wilnie. Został on namalowany w czterdziestym czwartym roku specjalnie do klasztoru w Krakowie, tam też się znajduje, bo siostra Faustyna właśnie umiera w klasztorze krakowskim, w krakowskich Łagiewnikach. Siostra Faustyna Kowalska umiera piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści pięć. Wcześniej doświadczyła gruźlicy, umiera w cierpieniu, ale do końca w pełni świadomości. I prawdopodobnie umiera jako y, największa mistyczka dwudziestego wieku. Co to znaczy mistyk? Mistyk to ten, który będąc na ziemi doświadcza obecności Boga i przez lata życia zakonnego doświadcza tak w duszy głosu Boga, ale i wizji, w których spotyka Pana Jezusa, ale także Matkę Najświętszą. Pana Jezusa, który przynosi jej orędzie o Bożym miłosierdziu, orędzie głęboko biblijne, orędzie głęboko przynoszące człowiekowi pociechę i umocnienie. O czym ono mówi? Orędzie o Bożym miłosierdziu mówi, że największym przymiotem, moglibyśmy użyć słowa właściwością, ale cechą Boga jest Jego miłosierdzie. Co to znaczy? Yy, bardzo często kojarzy nam się to yy, i niektórzy tak przekazują, że cokolwiek zgrzeszysz, Bóg ci wybaczy. Yy, tak by można było powiedzieć, ale troszkę inaczej jest z miłosierdziem Boga. Miłosierdzie Boga, w Biblii mamy w Starym Testamencie dwa takie pojęcia, o nich też mówiłem w filmiku na Święto Bożego Miłosierdzia w drugą niedzielę wielkanocną. Orędzie Bożego Miłosierdzia y, mamy w takich dwóch odsłonach. Z jednej strony w Biblii jest pojęcie hesed, czyli sprawiedliwość, czyli każdemu to, co się słusznie należy. Co nam się należy na za grzech? Należy nam się kara. Ale Bóg w swoim miłosierdziu właśnie daje nam dobroć i chce odpuścić nam grzechy. I drugie pojęcie, rachamim, czyli doświadczenie kobiety, łona kobiety, która myśli o swoim dziecku. I kiedy doświadczamy my grzechu, kiedy ja grzeszę, Boga to po prostu boli. Ale Jego miłosierdzie jest większe niż mój grzech. I On chce się pochylić nade mną w tym miłosierdziu, w takiej łaskawości. To jest chyba y, najbliższe takie pochylenie się, choćby jak teraz lekarza nad cierpiącym człowiekiem. Ale takie pochylenie się, które podnosi go i zmienia jego rzeczywistość. I to jest miłosierdzie Boga. Powinien ukarać, a okazuje nam miłosierdzie. W którym momencie najbardziej dowiódł nam tego miłosierdzia? W męce swojego Syna na krzyżu. Kiedy Jezus odkupił przez swoją krew i przez y, swoje święte ciało, przez swoje przenajświętsze życie y, nas z naszych grzechów. A w momencie zmartwychwstania łamie wrota śmierci, łamie to, co jest największym przekleństwem człowieka, śmierć. I właśnie ta scena z obrazu Jezu, ufam Tobie jest sceną, kiedy wchodzi do wieczernika i mówi do apostołów: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. My w Kościele rzymsko-katolickim wierzymy i ufamy, że to jest moment, w którym Jezus ustanawia sakrament pokuty i pojednania, czyli spowiedź świętą. Daje władzę apostołom, a przez to ich uczniom, których oni wyznaczają, do odpuszczania grzechów, czyli do jednania człowieka z Bogiem, nie swoją mocą, ale mocą męki, śmierci i zmartwychwstania Bożego Syna.